Wierzymy, wierzymy, dawaj.
Oj, tam brzydka jest.
<laughs> O Jezu, ale podsumował.
Zobacz sobie tego Instagrama.
Widziałem, wszystko z motorem.
Robi to, robi to.
Wyciągnij swoje berło i zabij go.
Pięknie.
Dobrze!
Polska górą!
Polska górą!
Polska górą.
Ty, ten niebieski też jest Polak.
Streamerka?
Czasami.
Eee, zauważyliśmy.
To witam u mnie na streamie.
<laughs> Witam, pozdrawiam.
X D.
Kurwa, zaraz się okaże, tylko ja nie streamuję.